Witam, Izabela Litwin. Dziś chciałabym podpowiedzieć rządowi, w jaki sposób mogą wzrosnąć podatki. Wiadomo, że rząd uważa, że szara strefa nie płaci podatków, no jako szara strefa wiadomo, nie płaci. Czy można z szarej strefy ściągnąć podatki i w jaki sposób? Otóż bardzo prosto, tylko trzeba zacząć od leczenia przyczyny. Przyczyną jest istnienie szarej strefy. Czy można tą szarą strefę pomniejszyć? Oczywiście tak. Dlaczego ona istnieje? Dlatego, że bardzo dużo ludzi ucieka od egzekucji komorniczych. W tej chwili mamy tytułów egzekucyjnych 14 milionów. 14 milionów to jest ilość podana przez wiceministra sprawiedliwości. Jeżeli dotyczy ona powiedzmy 8 milionów ludzi, to jest ogromna rzesza ludzi, która ucieka z informacjami o swoich dochodach. Ucieka przed komornikiem. Więc jedna rzecz to jest załatwienie sprawy komorników w taki sposób, żeby ludzie przestali uciekać od tych egzekucji, a druga rzecz to jest absolutne uregulowanie rynku handlu długami, bo to jest następny tytuł, który nas dręczy. E-sądy powodują, że te wyroki zapadają bardzo szybko, a firmy windykacyjne się tuczą. Albo wprowadzić zakaz handlu długami, a jeżeli się nie da, to przynajmniej ograniczenie. To znaczy, że jeżeli ja dług kupiłam za 30% jego wartości, to nie mogę ściągać od wierzyciela całej kwoty, łącznie z wszystkimi odsetkami, kosztami itd. Jeżeli uwolnimy nasze społeczeństwo od tych postępowań komorniczych, od tych windykatorów, którzy po prostu żerują na naszym społeczeństwie, wtedy będziemy zarabiać oficjalnie, a jeśli będziemy zarabiać oficjalnie, to będziemy także oficjalnie płacić podatki. I szara strefa znacznie się zmniejszy, bo to, że ona rośnie, to my widzimy. Jeśli rośnie ilość gotówki w obiegu, to znaczy, że szara strefa rośnie. Więc pod uwagę naszego rządu poddaję myśl, aby wreszcie uregulować, czyli umorzyć część długów komorniczych do wysokości kwoty głównej, to jest pierwszy postulat, a drugi, żeby jednak ukrócić handel długami, czyli żeby te firmy windykacyjne, które naprawdę dręczą na sposób niespotykany nigdzie na świecie, żeby te firmy windykacyjne przestały wreszcie żerować na naszych pieniądzach. Dziękuję bardzo.